Walki początkowo toczyły się ze zmiennym szczęściem. Wsparcia walczącym kolonistom udzieliła tradycyjnie antybrytyjska Francja oraz Hiszpania i Holandia. Na pomoc kolonistom przybyli z Europy Tadeusz Kościuszko i Kazimierz Pułaski. Przodkowie Fondów byli w październiku tysiąc siedemset osiemdziesiątego pierwszego roku pod Yorktown, gdzie kapitulacja Brytyjczyków przesądziła o losach wojny. W podpisanym dwa lata później w Wersalu traktacie pokojowym Wielka Brytania uznała niepodległość Stanów Zjednoczonych Ameryki na obszarze od wybrzeży Oceanu Atlantyckiego na wschodzie do Mississippi na zachodzie. Granica północna miała biec od Atlantyku do Wielkich Jezior. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym piątym roku miasto Fondów, Nowy Jork, został obrany stolicą Stanów Zjednoczonych, jednak pięć lat później, po zaprzysiężeniu Federal Hall George'a Washingtona na pierwszego prezydenta, przeniesiono ją do Filadelfii. W tysiąc osiemset piątym roku w Nowym Jorku powstały pierwsze darmowe szkoły publiczne, a w tysiąc osiemset jedenastym urbanista Randall podzielił Manhattan powyżej czternastej ulicy na prostokąty. Z biegiem lat Nowy Jork urósł do rangi największego miasta i głównego portu Stanów Zjednoczonych, którego największym źródłem bogactwa stał się przemysł ciężki i handel morski. Szybkiemu wzrostowi towarzyszyły problemy typowe dla wielkich miast – pożary, epidemie i kryzysy finansowe. W roku tysiąc osiemset dwudziestym siódmym zniesiono w Nowym Jorku niewolnictwo. Przybywali tam też liczni emigranci. Jednym dopisywało szczęście, inni pozostawali w slumsach. W połowie dziewiętnastego stulecia co siódmy